Witam serdecznie. Dzisiaj chcę pokazać, jak wykorzystać chmury wyrazowe w edukacji wczesnoszkolnej. Pewnie Panie już korzystałyście z tej metody, ale być może, że jeszcze mogę coś pokazać ciekawego. Pokażę, w jaki sposób tworzyć te chmury wyrazowe w programie Word, a także pokażę program Canva, w którym przygotowana jest ta właśnie prezentacja. Chmury <clears throat> mogą być bardzo różne. Tutaj pokazuję litery, które dzieci poznają w klasie pierwszej i stworzone do każdej litery mogą być właśnie chmury wyrazowe. Jedne są kolorowe, inne nie. Możemy tworzyć te chmury razem z dziećmi. Wtedy, kiedy wprowadzamy daną literę, dzieci mogą podawać różne wyrazy, a my możemy je wpisywać. Na początku roku właśnie zrobi to nauczyciel, a potem już mogą dzieci też próbować to robić na przykład na tablicy multimedialnej i obserwować, jak powstaje ta chmura. Powinniśmy mieć przygotowane właśnie takie literki jako szablony, a dzieci wpisują po prostu swoje wyrazy. Jeżeli przygotujemy chmurę czarno-białą, to możemy wykorzystać to jako kartę pracy, gdzie uczniowie będą zaznaczać wybrane litery na przykład na początku wyrazu, na końcu wyrazu. Na takim czarno-białym wzorze będzie im łatwiej odszukać, mogą to wtedy robić różnymi kolorami. Tak? Na początku wyrazu w inny sposób zaznaczamy, na końcu czy w środku też innym. I tak możemy bawić się z dziećmi przez cały rok, poznając kolejne litery. W ten sposób dzieci będą starały się, żeby wyszukać jak najwięcej tych wyrazów, żeby ta litera była bogata, żeby było w niej dużo właśnie wyrazów. Dalej na tej samej zasadzie możemy przygotować chmury ortograficzne i pokażę później, jak taką chmurę przygotować. Tutaj świetnie możemy z dziećmi poznawać zasady ortografii, bo tu akurat zebrałam wyrazy, w których na przykład U zamknięte mamy niewymienne, samo Ż niewymienne i R Z niewymienne. I wtedy dzieci przy pomocy na przykład słowniczka z podręcznika czy ogólnego słownika ortograficznego wyszukują takie wyrazy i wspólnie tworzymy taką chmurę. Mogą też dzieci w grupach pracować i wyszukiwać tych wyrazów na kartce i potem wszystkie grupy podają swoje wyrazy, a na przykład nauczyciel je wpisuje, bądź też uczniowie wpisują je na tablicy multimedialnej. Możemy potem im przygotować takie chmury ortograficzne do wydruku, na przykład czarno-białe, a uczniowie mogą tworzyć z nich zdania, mogą układać te wyrazy według alfabetu lub w dowolny inny sposób mogą z nimi pracować. Takie chmury wykorzystuję też do aplikacji multimedialnych, jako na przykład tło różnych zadań, jako właśnie podstawę do tego, aby dzieci sprawdzały, jak, jak pisze się dany, dany wyraz i, i wykonywały potem zadanie. Możemy ćwiczyć wreszcie rozpoznawanie części mowy. Tutaj pokazałam przykłady wykorzystania różnych wzorów do ćwiczenia rzeczownika. Mamy tutaj nazwy rzeczy i tutaj różne wyrazy związane z bagażem, czyli już troszkę wakacyjnie. Tutaj nazwy osób, różnych postaci, imiona i, i postacie i nazwy zwierząt też umiejscowione. Widać tutaj, że nie wszystkie wzory jednakowo ładnie wyglądają. Tutaj piesek nam się bardzo zrobił taki mocno widoczny, natomiast te inne elementy mniej. Więc trzeba wybierać to tak, aby jak najlepiej były te wyrazy widoczne. Zależy też to od kolorów i od, od czcionki. Dalej czasownik tutaj na, na tej karcie, na tej chmurze i przymiotnik. Też możemy tworzyć to wspólnie z dziećmi i w różny sposób potem wykorzystywać. Wreszcie możemy utrwalać treści edukacyjne. Tutaj akurat mamy mapę Polski. Może to być na przykład podsumowanie tematu albo bloku tematycznego o Polsce i również dzieci wyszukują różne nazwy związane z Polską. Mogą to robić przy pomocy mapy na przykład. Może każde dziecko mieć karteczkę i, i próbować tam odnaleźć jakieś wyrazy, które będą potem do zapisania. I potem łączymy to w jedną chmurę. Możemy też wykorzystać chmury wyrazowe do bogacenia słownictwa, na przykład o jesieni, o wiośnie, czyli różnego rodzaju karty związane z porami roku. I na pewno jest wiele takich możliwości, gdzie możemy właśnie tak bogacić słownictwo. Następnym sposobem na wykorzystanie chmur są dyplomy, podziękowania, zakładki i po wygenerowaniu takiej chmury można potem w programie Canva przygotować właśnie takie dyplomy czy podziękowania. I za chwilkę je pokażę. Tutaj widać, że Każde z dzieci ma swoją taką chmurę, tam wpisujemy różne cechy charakteru i umiejętności, którymi się odznaczają i możemy potem je wykorzystać na przykład do nagród książkowych lub do dyplomu. A tutaj taki wzór pokazany podziękowania dla rodziców. I tutaj już przykładowe podziękowanie dla rodziców. Tutaj wpiszemy po prostu tylko imię i nazwisko. I tutaj właśnie jeszcze inna chmura pokazująca, za co dziękujemy. A tutaj zakładki właśnie z takimi spersonalizowanymi chmurami, które dla każdego dziecka są przygotowane oddzielnie. To są po prostu zakładki do książki, a więc dziecko otrzymujące nagrodę otrzymuje też taką zakładkę. I podsumujmy, dlaczego warto korzystać z chmur wyrazowych. Na pewno uatrakcyjnią zajęcia, pozwalają bogacić słownictwo, są formą wizualizacji treści i pomagają tworzyć ciekawe pomoce dydaktyczne, również multimedialne. Możemy przygotować ciekawą gazetkę przy pomocy tych chmur i dzieci będą mogły sobie zerkać, na pewno będą przypominały sobie na przykład pisownię czy daną literę możemy w ten sposób wykorzystać. Teraz będę chciała pokazać programy, o których mówiłam. I tak właśnie prezentacja, którą pokazałam, jest wykonana w Canvie. Jest to darmowy program, ale też, jak tutaj pokazują, można wykupić dodatkowe funkcje, ale nie jest to konieczne. Żebym pokazała tutaj, jak pracujemy, to zacznę od początku i najpierw przejdę do programu WordArt, dlatego że tutaj stworzę chmurę. I chciałabym stworzyć tutaj chmurę z literką samo H. Posłużę się teraz też takim słowniczkiem z podręcznika i wpiszę kilka wyrazów, bo właśnie trzeba <clears throat> tutaj wpisać. Może najpierw pokażę od początku, także create, czyli nowy dokument. I jeszcze raz tu zaczniemy. I tutaj wpisuję. Pierwsze słowo zawsze będzie trochę większe. Może zacznijmy sobie herbata, helikopter, hulajnoga, hamak, Humor. <clears throat> Hiacynt. Może hipopotam. Tak zawsze tych wyrazów musi być kilka. Może jeszcze hotel. Mhm. Dobrze. I wyrazy już mam. Teraz potrzebuję um, jakiś obraz. I tutaj mamy taki zbiór obrazów. O ile cyfry są tutaj dostępne i, i różne inne y, foldery z ilustracjami, to y, liter nie ma, dlatego ja sobie za każdym razem dodaję tutaj, czyli add, dodajemy i dodaję po prostu ze swojego komputera. Y, już mi się tu otwiera, domyślnie właśnie tutaj mam różne chmury z literami. Taką literę H tworzę w Wordzie, czcionka rozmiar pięćset, żeby ona była dosyć duża, potem ją przenoszę do Painta i tworzę taki plik P N G. Już mam gotową literę. I kiedy to zrobiłam, właściwie już mamy koniec. I robimy wizualizer, czyli wizualizujemy. Natomiast jeszcze sprawdzimy sobie właśnie. I teraz powstało, ponieważ tutaj był kolor czarny, to ta litera też jest czarna. Wobec tego mogę tu zaznaczyć style, mogę zostawić, ale mogę zmienić. Tu nam się pojawiają takie w domyśle. Mogę sobie zmienić na przykład tę literę na taką bardziej czerwoną i dodać, a na przykład tą wyrzucić. I zobaczymy, co nam wyjdzie. Na przykład takie coś. Ten żółty może jeszcze zmienimy też na taki zielony, żeby było bardziej intensywnie. To już zależy od Waszego upodobania. Jeżeli stwierdzimy, że już nam to odpowiada, to wtedy zapisujemy. Save. I następnie pobieramy. Standard P N G albo J P G, najlepiej P N G, będzie lepsza jakość. No, za moment będziemy mieli gotowe, tak?
I zapisz jako. <clears throat> I zapisuję sobie to jako chmura i literka H. Tak. I jeżeli już zapisałam, to wracam sobie teraz do programu Canva. Aha, jeszcze może o jednej rzeczy powiem, że jeżeli nam się tak okaże, że y, polskie znaki nie będą się wyświetlały, to ja mogę tutaj poszukać sobie w tych fontach innego i po prostu zaznaczyć, wybrać innych, zobaczyć, czy nam odpowiada i wtedy już zapisać. Teraz wracam tutaj w to miejsce. <clears throat> Wrócę do strony głównej i tutaj utworzymy sobie nowy projekt. Niech to będzie dokument A cztery. Ja sobie taki stworzyłam tutaj taką zakładkę. I teraz otwieramy przesłane najpierw. W przesłanych mam wszystkie swoje chmury, a ja teraz prześlę właśnie tę, którą przed chwilą stworzyłam. O! I za chwilę nam się pojawi. I taką chmurę sobie tutaj umieszczę. Na przykład, jeżeli będę chciała zrobić to na gazetce, to sobie robię taką wersję tu. Akurat może do tego niekoniecznie jest ten projekt, bo tu bardziej chodzi o bardziej skomplikowane rzeczy, ale chciałam pokazać, jak przenosimy. W ten sam sposób mogę przenieść sobie na przykład coś takiego, bo będę chciała stworzyć dyplom. To przenoszę sobie na przykład coś takiego. Dodaję tekst, wpisuję tutaj, może nie, może ten.
Przenoszę tutaj, on mi się ładnie tak rozsuwa. I wpisuję tutaj na przykład dyplom. Tutaj też mogę wykorzystać różne czcionki. Tutaj czcionki mam, wielkość czcionek mogę rozsuwać, mogę dodawać kolory, wielkość jak chcę. Mogę dodawać tu różne elementy. Nie wszystkie są darmowe, ale jest ich sporo. Mogę sobie na przykład dodać tu taką ramkę. Oczywiście mogę zmieniać kolor tej ramki. To tak na szybko. Mogłaby być chyba jeszcze troszeczkę większa. O, powiedzmy, że w ten sposób. I teraz mogę jeszcze dodać elementy różne. Wystarczy, że piszę na przy-, wpiszę na przykład szkoła. I tu najprzeróżniejsze rzeczy mi się pojawią. Niektóre są płatne, ale też jest bardzo wiele bezpłatnych. I mogę je sobie tutaj rozmieścić. Mogę powielić. W zależności to, co mi jest potrzebne, to mogę tutaj zapisać. I mogę na przykład skopiować stronę, jeśli chcę, żeby to samo było na następnej, a zmienić tylko na przykład chmurę, czy zmienić jakieś zdjęcie i dalej. Dalej po prostu pobieram druk P D F, wybieram strony, które potrzebuję. Te znaczniki będą nam przy zakładkach potrzebne, tutaj niekoniecznie. I po prostu robię pobierz i potem mogę już wydrukować. Ale oczywiście wtedy, kiedy wiem, że na pewno już wszystko tutaj zapisałam. Teraz spróbujemy, jak będzie z zakładkami. Zakładki mają też tutaj o swój szablon. O, one są już przystosowane. I można wybrać sobie tutaj jakiś szablon tych zakładek, jeżeli chcę. Mogę, mogę pierwszą i, i tylną stronę zastosować, albo tylko jedną. Mogę sobie tutaj pousuwać pojedyncze rzeczy, albo po prostu to przesunąć, albo wyrzucić całkowicie. Mogę tutaj zastosować jakieś inne elementy, które potrzebuję. Mogę też zrobić ramkę, ale mogą to być na przykład <clears throat> Jakieś elementy, które będą nam przydatne. To mamy darmowe. O, to sobie to tutaj umieścimy na przykład te kredki. I teraz przesłane. Szukam sobie właśnie tych chmur, które przygotowałam. I tutaj mam chmurę. To mi jest troszkę za duże, to ja sobie mogę w każdej chwili pozmieniać. O, dla chłopców przygotowałam takie właśnie puchary, a dla dziewczynek bardziej w formie serduszek. I teraz taką stronę mogę skopiować. Oczywiście chmurę będę musiała zmienić, bo jest inne imię. I mogę dodać później stronę, na której będzie tył tego, tej zakładki. I znowu mogę pobrać. I tu będą potrzebne znaczniki i przycięcia, dlatego że będzie pokazane, jak mam potem wycinać te zakładki, żeby mi było łatwiej. Więc wtedy zaznaczam, ile stron potrzebuję, czy stronę pierwszą, czy drugą, czy, czy wszystkie i pobieram. Możliwości mamy tutaj bardzo wiele. Możemy przygotowywać różne projekty. Mogą być plakaty w różnym formacie, kartki, właśnie mogą być prezentacje, może być plan lekcji, zaproszenie, ulotka, broszula, broszura, okładka książki, okładka na C D, papier firmowy, kalendarz, no najprzeróżniejsze, bardzo dużo możliwości, więc myślę, że to też jest dodatkowa zaleta tego programu i wobec tego zachęcam do korzystania. Oczywiście zachęcam też do tworzenia chmur wyrazowych.